Ja idę sobie tam, w tamtym kierunku. Tutaj za tym młodnikiem, tam dalej jest jedna chałupa. Tu wam zaraz opowiem taką legendę związaną z tym młodnikiem. No i pewnego dnia, jak ona sobie siedziała tam na górce, pojawiły się w tym terenie dwa Mercedesy na niemieckich numerach. Mówi, chodzili tutaj po tej łące, kręcili się z jakąś mapą, z czymś, czegoś, ewidentnie czegoś szukali. W pewnym momencie, gdy zobaczyli, że te krowy tam do niej idą i ją zobaczyli na tej górce, szybko uciekli, wsiedli w te Mercedesy i otwieramy to, moi kochani. Witam, witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Jak widzicie, tutaj koło mnie buteleczka stoi, chyba z bambuci. Ja ją zabiorę ze sobą. A dzisiaj, moi drodzy widzowie, dalszy dzień poszukiwań poroży, ale dzisiaj miejscówki takie troszkę ciekawsze. Jak widzicie, znajduje się na terenie starego zabudowania. Tutaj były domy kiedyś, także zrobię sobie dzisiaj takie kółko z 5 km. Tam dalej też są domy, to wam pokażę. No to znaczy były domy, to wam pokażę. Może coś ciekawego znajdziemy, jakieś, nie wiem, butelki może, bo to poszukiwacze tutaj się cały czas kręcą, także podejrzewam, że coś wykopując powywalali na wierzch i może to tam gdzieś leżeć. Także idziemy sobie zobaczyć. Ja tą butelkę z bambuci oczywiście zabieram ze sobą, bo tutaj niedaleko jest śmietnik i jest taki parking jakby leśny. Także tam jest śmietnik, wezmę tą butelkę, od razu wyrzucę. No jacyś drwale pewnie robili albo grzybiarze, bambucie by pili. No oczywiście bambucia to jest takie wino tanie, nie? Wiecie. Nie wiem, po 5 zł kiedyś było. Butelkę zabieram i lecę za porożami. Także moi drodzy widzowie, oczywiście zostawcie tam jakąś łapeczkę, jakiś komentarz oczywiście, no ten algorytm, żeby tam się kręcił dość dobrze. Idziemy na te ruiny. Oczywiście tam wam pokażę te ruiny, moje tereny. Także super fajne tereny na poszukiwania i w ogóle do chodzenia. Centrum leśne takie, powiem wam, tu jest sam las wszędzie dookoła. Wioska jest, nie wiem, z 3 km dopiero stąd. Kiedyś tutaj była wioska, no teraz mamy sam las. Także lecimy, zapraszam na odcinek.
Tutaj znowu mamy mega wielki okop po jakimś czołgu albo po jakiejś haubicy. No tutaj na tych terenach już walki były, co możecie zobaczyć sobie na moich wcześniejszych filmach. Duże, zacięte walki tutaj z SS-manami się tłukli. Tutaj druga armia Wojska Polskiego, tutaj rosyjscy żołnierze, oddziały pancerne. Także polecam moje wcześniejsze odcinki. Zajrzyjcie sobie tam, jak ktoś się interesuje takimi rzeczami, że nie tylko poszukiwania jakichś poroży, tylko poszukiwania z wykrywaczem metali. Tam będziecie mieli na wcześniejszych odcinkach. Ci, co nie znają mojego kanału, niech sobie zajrzą, zasubskrybują, także polecam, polecam, a ja sobie lecę tamtym brzegiem, pójdę tutaj sobie tej uprawy tym młodniczkiem. Tam za tym młodnikiem zawinę się w tamtą stronę i tam pójdę na chałupę. Tam wam pokażę na chałupie. Tam pewnie pozostałości, mury będą i tak dalej. Będzie to wszystko ładnie widać, także idziemy sobie w tamtym kierunku. I tutaj jak macie ten młodnik, tutaj kiedyś była łąka. I tutaj słyszałem taką legendę, to mi znajomy opowiadał, związaną z tym młodnikiem, właściwie nie z tym młodnikiem, tylko z tą łąką, co tutaj była kiedyś. Zaraz wam opowiem. Idę w tamtą stronę. Tam... Co to było? A gęsi lecą. O, gęsi wracają. Widzieliście? Wiosna idzie. Tu za moimi plecami rośnie teraz młodnik. To widać. Kiedyś tutaj była łąka. Tam dalej za tym młodnikiem jest dom. Właściwie dwa domy. Były kiedyś. Już tych domów nie ma. Mój kolega, on jest starszy ode mnie, ja wiem, z 10 lat bodajże. No i jego mama, jak oni się tutaj przeprowadzili, bo to repatrianci ze wschodu, jak się tutaj przeprowadzili sobie, wzięli tam jeden budynek, no i jego mama tutaj wypasała, nie wiem, jakieś owce czy coś takiego. No i pewnego dnia, jak ona sobie siedziała tam na górce, tak mi oczywiście on opowiadał, nie? Że jak ona sobie siedziała tam na górce, to pojawiły się w tym terenie, to już były lata, ona mówiła lata 70., pojawiły się w tym terenie dwa Mercedesy na niemieckich numerach.
Oni jej nie widzieli, bo ona tutaj się pasły te kozy, czy krowy, czy coś tam, nie wiem, jakieś bydło. Ona sobie siedziała, tam był las, na górce był gruby las, ona sobie tam siedziała jako pastuszek, nie? I sobie pasła, to tutaj się pasły te. No i podjechały te dwa Mercedesy, mówi, na niemieckich numerach. Mówi, chodzili tutaj po tej łące, kręcili się z jakąś mapą, z czymś, czegoś, ewidentnie czegoś szukali. W pewnym momencie, gdy zobaczyli, że te krowy tam do niej idą i ją zobaczyli na tej górce, szybko uciekli, wsiedli w te Mercedesy i tyle ich było widać tutaj oczywiście, jak opowiada później, że za parę dni, jak tutaj przyszła znowu te krowy sobie paść, to na dole były wykopane trzy dziury, takie mniej więcej metrowej szerokości, metr głębokie. Także prawdopodobnie Niemcy sobie przyjechali po swoje rzeczy. Mieli tutaj schowany, bo tutaj zaraz kawałek dalej były dwa domy, tutaj mieli pewnie schowane jakieś depozyty. Także taka ciekawostka związana z tym młodnikiem, z tą łąką, co tutaj kiedyś była. Tak mi opowiadał mój znajomy. Tak mu opowiadała jego mama, także wierzcie albo nie. Takie oto tutaj legendy krążą na temat tych depozytów oczywiście. Nie powiem, że nie znajdowali, bo ludzie tutaj po wojnie chodzili z tak zwanymi paliczkami, wkuwali się w ziemię i znajdowali porcelanę, znajdowali kosze z różnymi rzeczami niemieckimi, także jak najbardziej ja w to wierzę i człowieka cały czas napędza to, że jeszcze coś tutaj po prostu jest schowane. Także idziemy szukać. Zobaczcie, idę tak sobie tutaj przy tym rowie. Szedłem taki dość spory rów i zobaczcie, tam jest ambona rozwalona i tutaj mamy takie stare dęby dość, a tutaj dość stary kasztan, z daleka już go widziałem i powiem wam, ciekawa sprawa, jakiś piaskowiec tutaj leży. Tak jakby jakieś kurde mury, jakieś gruzy czegoś, albo może jakiś pomnik w lesie stał, czy coś. Nie wiem, na mapie tutaj nic nie jest zaznaczone. Zobaczcie już to. Zobaczcie, piaskowiec, normalnie ciosany. No tutaj widać. Tak jakby kawałki ściany, jakiś czegoś, może nie wiem, jakaś szopa tu stała, może jakiś pomnik. Kasztan dość stary. Na pewno po niemiecki, jeszcze tam też takie starsze drzewo z tyłu jest.
Dzięcioł tutaj robił robotę. Zobaczcie, jak zwalił trochę tej kory. Ale powiem wam, że to jest całkiem niedawno. Całkiem niedawno tutaj musiał dziubać, ale tutaj robactwa było pod tą korą. No, zrobił robotę. To są lekarze tych drzew właśnie. Zobaczcie, taka ciekawostka dla tych młodszych widzów, bo oczywiście ci starsi widzowie wiedzą, co to jest. Kiedyś tak na jednym forum, na Facebooku jakiś młody poszukiwacz, czy tam ktoś, kto się porusza po lesie, pytał się, co to za znaki są na tych drzewach. Jakie znaki? Jakieś znaki takie nacięcia. Nie wiem, może to skarb tutaj jest ukryty. W każdym bądź razie, moi drodzy, kochani widzowie, tak się zbierało kiedyś żywicę. Dla tych młodych widzów, bo oczywiście ci starsi widzowie, co tam po lasach chodzą, na pewno już widzieli i wiedzą, co to jest. Tak się kiedyś nacinało sosnę. Tutaj się wieszało mniej więcej gdzieś w tym miejscu kubek. Taki, ja kiedyś znalazłem na jednym odcinku, możecie tam zobaczyć takie kubki. Niemcy mieli takie cynkowe kubki. Taki kubek się wieszało i stąd ładnie tutaj ściekała żywica aż do tego kubka. Zobaczcie, jak tam chodzą sobie dwa żurawie. Nie wiem, czy je będzie widać. O, patrzcie. Dwa żurawie sobie chodzą. A, już, już, już. O, lecą, lecą. O, panie. <laughs> O, pięknie krzyczą. Tutaj sobie lecą. Piękny dźwięk. Piękny dźwięk. Tutaj macie lizawkę. Jakby ktoś nie wiedział. Myśliwi tutaj przywożą kostki soli. Kładą tą sól, a tutaj zwierzyna sobie przychodzi i liże. Jak woda spływa, deszcz pada, woda spływa po tym kołku na dół, to sobie zwierzyna wylizuje ten kołek, tą wodę z tą solą. Także to jest lizawka. A koło lizawki często krąży zwierzyna, jelenie, dziki, sarny i inne takie. Także może jakiś róg gdzieś, poroże. Tam takie dęby stare. Z tej strony też stare dęby, a tutaj łąki.
Tam w te dęby chyba pójdę zobaczyć, czy jakiego poroża nie ma. Dobra, idziemy. I patrz, ta se idę drogą, a tutaj zobaczcie, co leży. Se tak patrzę se na drogę się, a tutaj co leży, o. 5 zł. Kurde, widzieliście? To jest. Pieniądze leżą na ziemi, tylko trzeba się schylić po nie, mówią. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Tutaj chcę wam pokazać taką ciekawostkę. Ja wyszedłem tam z tego młodnika, tutaj tędy sobie szedłem i zobaczcie. Zobaczcie, gdzie ja doszedłem. Zobaczcie, ruiny starego budynku po niemieckiego. Tutaj wam zaraz <clears throat> pokażę mury, żebyście nie myśleli, że tutaj ktoś gruz wysypał, czy coś takiego w środku lasu. Powiem wam, że to jest środek lasu. Do pierwszej miejscowości jest jakieś 2 kilometry najbliższej. I zobaczcie tutaj kawał muru został się jeszcze. O, popatrzcie. Popatrzcie, jakie piękne mury, stare mury. Takie to oto moje tereny. Kawałek ceramiki, zobaczcie. Kawałek starej ceramiki, jakiegoś garczka. Takie to oto moje tereny, to jakaś piwniczka była albo coś takiego. Także moi drodzy widzowie, polecam odwiedzać takie tereny. Tu zobaczcie, jakiś kawałek ceramiki. Jakiś kubek. Kubek ceramiczny. Polecam odwiedzać takie tereny u siebie, tam gdzieś u was po lasach szukać, bo naprawdę powiem wam, że to jest ciekawe. To są ciekawe miejsca, naprawdę, jak ktoś lubi historię i takie w ogóle zwiedzać takie rzeczy, takie lasy. Także polecam sobie ściągnąć aplikację Vetus Maps. Ona działa na Androidzie, to nie jest jakieś tam reklama dla tej aplikacji, ale to fajna aplikacja, mi się podoba i to jest jedyna aplikacja, która działa u mnie na telefonie, nie muszę tam nic kombinować z mapami i tak dalej. Pobieram sobie mapkę, pierwsza darmowa, i sobie jeżdżę po lasach i szukam takich miejsc. Także zobaczcie, tutaj był stary niemiecki, poniemiecki budynek, a tutaj wam powiem tam dalej, bo tu jest taka krzyżówka, tutaj przy tej krzyżówce były dwa budynki, tam troszkę dalej za krzyżówką jeszcze jeden budynek duży i tutaj niedaleko, jakieś 100 metrów stąd jeszcze jeden budynek. Także moi drodzy widzowie, polecam takie wycieczki, jak ktoś się nudzi w domu, aplikacje na rowerek i do lasu u siebie szukać takich ruin, bo naprawdę tutaj od razu wyobraźnia działa, że tutaj zaraz ukryte skarby jakieś są i tak dalej, także szukajcie, szukajcie u siebie, a ja lecę dalej.
O, żurawie już. Żurawie już krzeczą, skrzeczą, także chyba idzie wiosna. Ktoś tutaj rył. Ostro jacyś poszukiwacze. I co my tu mamy? Kawałek butelki z korkiem. Skąd korek? Niestety się nie rozczytam, ale kawałek butelki po niemieckiej z korkiem jeszcze. Także tutaj jakiś śmietniczek. Podejrzewam, ktoś tu wykopał. Zobaczcie złom. Trzeba będzie naszykować ten złom, zabrać. Śmieci nie zostawiam, a zwłaszcza złomu. Ja tutaj sobie przyjadę. Zabiorę to, zobaczcie, tu jakiś kawałek jakiegoś zawiasu, albo nie, to jakieś okucie z jakiejś belki, bo takie wygięte, nie? Okucie z jakiejś belki. Tutaj mamy kawałek jakiejś puszki po czymś. Także sprzątamy, sprzątamy lasy. Nie zostawiamy takich śmieci. A tam jest ta chałupa tutaj. Tu za tym świerkiem. A tutaj śmietnik. Dobra, a ja lecę dalej. Ja może obejdę tam, pójdę na tamte budynki, zobaczymy jeszcze sobie. Idę gdzieś tam. Za porożami. Dobra, lecimy. To wam muszę nagrać. Zobaczcie, jak się chłopacy bawią tutaj u nas. Dziura. Dziura wykopana, a w dziurze buteleczka leży. Skąd ta butelka tutaj? Dziura wykopana przez poszukiwacza. A w dziurze butelka po wódce. Panowie, weźcie, wy się ogarnijcie. Jak to później ma być dobrze, gdziekolwiek. Zobaczcie tutaj. Wygrzebali kawałek butelki. Podejrzewam, że to będzie jakiś gerlicer. Coś takiego. Kawałek butelki po niemieckim piwie. Tutaj wygrzebane kawałki butów. Dziura po poszukiwaczach. Ajajaj. Jak to ma być dobrze później w tym kraju. Zobaczcie, śmieci na wierzchu pozostawiane. Tutaj butelka znowu jakaś po niemiecka, cała po winie. Tak, po niemiecka, po winie. Po niemiecka butelka po winie. Ej.
Zobaczcie, tutaj druga butelka. A już widzę, co oni tutaj kopali. Zobaczcie. Tutaj jest kawałek tej tarki cynkowej. I to im pewnie tutaj dzwoniło. Tu następna butelka po piwie albo po winie jakimś. Po niemiecka. Wrzucę ją tam do dziury. Na razie. Będę musiał tutaj przyjechać, to pozbierać te śmieci. Bo nie zostawiamy takich rzeczy. Ludzie. No, tutaj jest dom. Tutaj był dom. Kawałek dalej. Także jak już wykopujecie, to zakopcie też śmieci z powrotem, jak nic nie ma. To zakopcie to z powrotem, kurde. Bo naprawdę później ciężko jakieś pozwolenie czy o coś takiego. Choćby nawet bez pozwolenia człowiek chciał iść do lasu, ale leśniczy będzie jechał, gdzieś wyjedzie, zobaczy cię z wykrywaczem i masz, chłopie, pozamiatane od razu. A tak jakby był porządek, to by był spokój. Nikt by się do nikogo nie czepiał. Tutaj tak powiem wam, tam jest taka krzyżówka dalej, tam był dom na środku. I powiem wam taką ciekawostkę. Tutaj kiedyś jak chodziłem z chłopakami, chodziliśmy, to przy mnie kolega znalazł, chłopaczek znalazł krzyż żelazny, pierwszowojenny, pod cegłą, także był, leżał pod cegłą, także był zachowany, kurde, normalnie jak strychowiec i dwie odznaki bodajże. Jedną tą kobiecą, taką nazistowską kobiecą. Kojarzycie z taką, taki trójkąt, coś takiego, taką odznakę. Także tam ciekawe miejsce też jest. A no, i to jest takie centrum w lesie. Tutaj były 4 budynki, a do najbliższej wioski jest gdzieś jakieś 2 km. Tutaj mamy kolejną chałupkę i widzę, że ktoś tutaj eksploruje. I to wam powiem, że dzień, dwa temu. Może ze 3 dni temu, nie więcej. Zobaczcie, to świeżo, wszystko świeżo ryte. Po co te cegły tutaj ktoś wyciąga z tej ściany? Chyba że ktoś cegły zbiera takie szerokie. I tutaj macie, tutaj były chyba ze 2-3 budynki. A tutaj kawałek dalej, tam był też duży budynek i tam były jakieś maszyny, czyli nie wiadomo, prawdopodobnie był tam tartak kiedyś. Także taki większy budynek, czy tam dwa nawet budynki, duże takie budynki i takie betony, betonowe takie kwadraty wylane i na nich takie szpile, jakby po jakichś silnikach czy coś takiego. Także prawdopodobnie z tego, co tutaj ludzie mówią, że tam był tartak kiedyś. Właśnie. Także Napędzany pewnie jakimiś silnikami dużymi. Ja sobie idę tutaj w ten młodnik za porożami. Idę do tamtego budynku. To wam jeszcze zaraz pokażę tamten budynek. Tam mniej więcej przede mną jest jakieś 100 metrów. Także <clears throat> widzicie, teren ciężki, kurde. Jeszcze mi się szprychy. Szprychy połam pan, kurde. Idziemy tam. O panie, się zmęczyłem. Się zmęczyłem się pchając ten rower przez te chaszcze, ale tutaj był kiedyś wielki budynek. Właściwie to parę budynków, no bo to wiadomo, tak jak w gospodarstwie, nie? Jakieś tam, jakaś szopa, jakieś coś. Tutaj wam zaraz idziemy, tutaj wam pokażę gruzy po tym budynku. Postaw pan rower. <clears throat> O, tutaj jest betonowe. O, tutaj wam pokażę. Tutaj jest prawdopodobnie szambo jakieś pod spodem. Zobaczcie, taka płyta betonowa wylana. Widać? Płyta wylana. Dziki ładnie tutaj jadą z tematem. Odkrywają pędraków, szukają pędraków. Tutaj ta płyta dalej się ciągnie. Że tutaj gdzieś była dziura, taka, że widać było, że tutaj szambo jest pod spodem. Jakieś spore, może tutaj na górze była jakaś obora. Pewnie tak. Zobaczcie tutaj. O, tutaj też takie wylane. O, tutaj jest taka dziura, zobaczcie. Taka dziura na szambo. Widzicie? Dziury. Tutaj szambo, tu można się, kurde, wpaść. Zobaczcie, tutaj wody pełno. Tutaj macie też płytę. No, dziki tutaj jadą z tematem, jadą. Równo. Tu już się zaczyna to zapadać całe. Tak, tu jest takie wklęśnięte już. Także to już się zaczyna zapadać. No, kiedyś ktoś tutaj wpadnie, to tutaj znowu jakieś takie właśnie dziury. A tutaj był dom. Tutaj był dom, tutaj była piwnica. Jak ta dziura. Tu kawałek muru leży. No. Zobaczcie. Betony, cegły. Ej, roga nie ma. Poroża żadnego. Jak na razie chyba jeszcze za wcześnie nie rzucają chyba jeszcze, bo jelenie tu się kręcą, widać. No cóż, poczekamy parę dni. Dobra.
Także moi drodzy widzowie, z tego oto miejsca, z tej ruiny żegnam się z wami. Zostawcie oczywiście jakąś łapeczkę, zostawcie jakiś komentarz po sobie, żeby algorytm YouTube'a, wiadomo, wyświetlał jak największej liczbie osób ten film. Także co? Trzymajcie się i do następnego oglądania.